No i to była imprezka na dzień kropki. Bo te jelenie możecie zauważyć, że one też mają kropki. Wczoraj wam je pokazywałam. I idealnie te jelenie pasują. Jeszcze raz wam to pokażę, zobaczcie. Mama ma kropki i ten malutki też ma kropki. O. No. No i to była impreza, tańczyliśmy, było fajnie. No i jeszcze na koniec będzie niespodzianka.